Siema, więc byłem w Kiku oraz Pepco. Przechodzimy do Kika. A więc ogólnie za dużo fajnego wyboru nie było. Też opakowania były naprawdę bardzo, bardzo poniszczone. Oczywiście znalazłem kilka ciekawszych modeli, jakichś tam Jeepów, Land Roverów, też jakieś tam Chevrolety, ale oczywiście obejrzyjcie sobie.
Tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You can make me move. Can make me move. You can make me move. Can make me. You can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
Obok tego też były takie skrzynki. No i pod tą skrzynką były pięciopaki. Ich co prawda nie nagrałem, ale było ich naprawdę dużo. Później byłem w Pepco, za dużo nie nagrałem. A więc finalnie zdecydowałem się właśnie taki pięciopak. Pod względem pieniężnym nie opłacał on się w ogóle, ponieważ są tu tylko samochody, które mnie trzy interesują, a ten pięciopak kosztował 40 zł. Także wycena nie jest jakaś najlepsza, ale mimo wszystko jest tutaj Mustang, Camaro piękny oraz taki Chevrolet. Oczywiście tych pięciopaków ja sobie na ścianie nie będę wieszał. Okej, to oczywiście i tak czy siak wyrzucę.
No i proszę bardzo, te auta, o Jezu. A więc przechodząc do samochodów samych w sobie, mamy tutaj Forda Mustanga szóstej generacji. Nie jest to najbardziej dopracowany model, ale mimo wszystko jestem bardzo szczęśliwy, że trafiłem na jeden z moich ulubionych samochodów. Naprawdę ten samochód wygląda świetnie, brzmi też świetnie. No i też on, jak widzicie, jest w takim specjalnym tuningu, taka jest kalkomania. No i taki spoiler. <laughs> Okej. Do Chevroleta Bel Aira. Jeśli się nie mylę, on jest właśnie z Need for Speeda Paybacka na ikonie. Naprawdę fajny, taki offroadowy samochód. No i co, Camaro, naprawdę piękny samochód. Chciałbym tylko, tak samo jak w przypadku tego Mustanga, żeby to było bardziej dopracowane, ponieważ no z przodu już nie będę na to narzekać, no ale z tyłu nie ma pomalowanych świateł, ale dalej jest to naprawdę bardzo, bardzo piękne auto. I ja głównie ze względu na te dwa modele kupiłem ten pięciopak, chociaż ten samochód też jest bardzo fajny. Ale przechodząc do kosmosów, to ten jest naprawdę fajny. Ej, on serio jest kurde ładny. Naprawdę mi się on pod względem wyglądu podoba. Serio, jest bardzo spoko. To jeden z fajniejszych kosmosów. Natomiast ten, mech. Także naprawdę całkiem spoko są te modele. Oczywiście mogłoby to być bardziej domalowane, ale i tak podoba mi się po prostu to Camaro. Tak dla porównania tu jest moje poprzednie Camaro, no i właśnie to Camaro. Tutaj mamy pasek, tutaj nie mamy paska, ale z boku też jest coś takiego. No i jak widzicie, też są tutaj czerwone. W tym i w tym modelu. Tutaj już trochę to znikło, no bo ten model jednak ma na spokojnie z 6-7 lat. Odcień też ten mi się bardziej podoba, on jest taki żółto-pomarańczowy, serio prezentuje się to fajnie. To też, ale mimo wszystko to jest lepsze. A więc podsumowując, czy było warto? W tej cenie nie, ale auta są naprawdę super. Tutaj pierwszego to Camaro, Mustanga, tutaj tego Chevroleta, no a tutaj dam te Kosmosy, jak na Kosmosy, bardzo fajne samochody. Ten jest mech, ale ten jest naprawdę mega fajny. Więc przechodząc do mainów, takie dwa znalazłem w Pepco. Jest to Tesla Model S Plaid oraz Lotus Type 49. No i tak, no ten Lotus spoko jakby. Na dwa Assetto Corsie takim trochę jeździłem, ale ta Tesla. Mimo tego, że to Tesla, że to elektryk, no to Hot Wheels, czyli raczej auto zazwyczaj nie najlepiej wykonane, jakby Majorette pod tym względem jest lepsze. A zobaczcie na to. Tutaj normalnie wszystko jest. Lampy tylne normalnie są pomalowane, jest napis Plaid, jest rejestracja, jest logo Tesli.
Są nawet lusterka. Ok, zobaczcie naprzód. Lampy są fajne, jest logo fajne. Naprawdę zarąbiście zrobiony model. Szkoda, że akurat Tesla. Mogły być to inne samochody. No więc zawieszamy. Pierwsza oczywiście Tesla. Tutaj ląduje. Proszę bardzo. No a drugi ten Lotus tutaj. Elegancko. Tak to wygląda. Więc dziękuję Ci, drogi widzu, bardzo za oglądanie. Jeśli jeszcze tego nie robisz, zostaw suba na tym kanale wraz z dzwoneczkiem, wtedy będziesz otrzymywać powiadomienia o większości filmów na tym kanale. Możesz zostawić łapkę w górę, jeśli ten film Ci się spodobał. Napisz w komentarzu, co o tym sądzisz. Miłego dnia lub nocy i to tyle. Nara!